Witam serdecznie wszystkich znajomych i nieznajomych, przyjaciół i tych, którzy nas jeszcze nie widzieli. Z tej strony Lis Edziu oraz...
Józiu.
Cześć Józiu. Ostatnio widzieliśmy się w styczniu, teraz mamy październik, więc czas najwyższy na kolejne spotkanie. Czy naukowe? Nie wiem, na pewno odrobina wiedzy nikomu nie zaszkodzi. O czym dziś, Józiu, chciałbyś opowiedzieć?
O flagach kraju.
Jakie flagi przygotowałeś dzisiaj?
Nie wiem, czy mam te wszystkie wymieniać.
Wymieniaj wszystkie, które tu posiadasz. Chętnie je zobaczę i może nawet coś powiem. A możesz pokazać mi Japonię, bo nie pamiętam?
Japonia. Japonia.
A, i jeszcze widzom pokaż. O właśnie, Japonia to taki kraj w Azji, który jest dużo większy od Polski, prawda?
Bardzo.
Świetnie. Jakie jeszcze flagi masz tutaj przygotowane?
Na przykład Stany Zjednoczone Ameryki, czyli w skrócie USA.
Dlaczego USA? A, to chyba z angielskiego. Czy Stany Zjednoczone Ameryki to kraj większy od Japonii?
No tak.
Chyba tylko kilka krajów na świecie jest większych od USA.
No tylko trzy.
Opowiesz jakie?
Chiny, Kanada i Rosja.
Rosja jest największa. No to co tam jeszcze masz ciekawego? Opowiadaj i pokazuj.
Na przykład Szwecja.
Szwecja. O, to Skandynawia, czyli północ Europy. W Szwecji lubią sporty zimowe i żużel.
Tak.
A kolejne kraje?
No kolejny to jest taki jeden z mniejszych. Liechtenstein.
O, chyba nawet najmniejszy. Księstwo Liechtensteinu, Europa, blisko Szwajcarii. Bardzo bogaty kraj, ale na pewno wart odwiedzenia. Niektórzy, słyszę, już do nas dzwonią, ale na razie nie odbieramy telefonów, tylko szukamy informacji na tej półeczce, którą tutaj Józiu zagospodarował. Co jeszcze posiadasz? Pokazuj, bo już mnie głowa boli od tego czekania.
Malta!
A, to chyba też maluteńki kraj w Europie.
Tak.
No to pięknie. Malta to kraj wyspiarski i znany między innymi z tego, że ma reprezentację piłki nożnej, która bardzo często przegrywa mecze. Tak? Wiedziałeś o tym?
Nie.
Aha, no to teraz już wiesz.
Kolejna to Korea Południowa.
Korea Południowa, bogaty kraj. W porównaniu z Koreą Północną jest tam dużo więcej pieniędzy i chyba dużo więcej swobody. Korea Południowa to kraj azjatycki, który cieszy się bardzo dużym rozwojem technologicznym. Co to znaczy rozwój technologiczny, Józiu?
Nie.
Że ma na przykład dobre sprzęty, telewizory, samochody.
Tak, znam nawet jedną markę, która jest Samsung.
Opowiedz. Świetnie. Jedziemy dalej.
To chyba kraj, który chyba każdy zna, czyli Polska.
O, mój ulubiony kraj, Polska. Tu się urodziłem i tutaj mieszkam. Polska, widzę, przygotowana przez Ciebie troszeczkę inaczej. Sam tę flagę skonstruowałeś.
Tak, żeby było ciekawiej.
Jest bez wątpienia bardzo ciekawie. Wszystkiego najlepszego dla Polaków i nie tylko.
Jak się odwróci, to wyjdą dwa kolejne kraje. Indonezja i Monako.
Czyli Azja i Europa. Dwa kontynenty, dwa kraje na świecie mają taką samą flagę jak Polska, tyle że trzeba ją odwrócić.
Kolejna to jest Argentyna, tam chyba jest Messi, o ile dobrze pamiętam.
To taki piłkarz.
Taki piłkarz.
Jest też nawet taki papież teraz, Franciszek, on też jest z Argentyny. Nie wiem, czy wiedziałeś.
Nie wiedziałam.
A widzisz, ważniejszy niż Messi nawet moim zdaniem, ale niektórzy interesują się piłką bardziej. I tu myślę, że ta flaga, pokaż jeszcze raz naszym widzom, jest trudna do narysowania, bo tam oprócz tego niebieskiego, białego i niebieskiego jest też takie żółte słoneczko. Ja bym już miał kłopot z narysowaniem, tym bardziej, że nie mam palców.
Kolejna to Finlandia, tam mieszka Gwiazdor.
W Rovaniemi, a Finlandia to kraj osób, które, tak się przynajmniej zwykło mówić, są bardzo spokojne i wyciszone. W Finlandii rzadko świeci słońce.
Proszę bardzo. Jak coś jeszcze nie wiem.
Dziękuję.
Grecja.
A tu z kolei jest dużo cieplej. Grecja. Skoro już jesteśmy przy klimatach sportowych, powiedzmy, że właśnie w Grecji narodziły się Igrzyska Olimpijskie. Hurra! Józiu, co to są Igrzyska Olimpijskie?
No, zawody, które są co 4 lata.
I to jest taki festiwal różnych sportów.
Tak.
Kiedyś w tym festiwalu brali udział tylko mężczyźni, teraz kobiety, mężczyźni, no i mnóstwo kibiców. Najbliższe igrzyska zimowe w 2024. Chyba tak. Letnie w 24. Nieważne, jedziemy dalej.
Kolejny kraj jest bardzo duży, czyli Kanada.
Kanada! Kanada jest bardzo ciekawym krajem. Leży na północ od USA i co ciekawe, mimo że jest większym krajem od Stanów Zjednoczonych, to mieszka tam dużo mniej ludzi.
Niż w Polsce nawet.
Nawet niż w Polsce i to prawie dwa razy mniej. A przecież Kanada jest pewnie ze 30 razy większa od Polski. Bardzo duże przestrzenie, piękna zima na północy, no i kraj wart odwiedzenia.
Proszę bardzo.
Zresztą wielu Polaków tam mieszka, o tym też warto powiedzieć.
Kolejny Włochy. Tutaj wszyscy wiedzą chyba, że tam robi się pizza.
Właśnie z Włoch przyszła do nas pizza, spaghetti, no dużo takiego włoskiego jedzenia jest popularne. No to skoro już mówiliśmy o papieżu, to właśnie w Rzymie, w stolicy Włoch, a konkretnie w Watykanie, najmniejszym państwie na świecie, który na terenie Rzymu się znajduje, papież ma swoje państewko.
Tak.
Kolejna to Szwajcaria, też bogaty kraj,
I kraj, który nie należy do Unii Europejskiej. Wiele krajów naokoło Szwajcarii należy do Unii. Szwajcaria wolała niezależność, mimo że spokojnie poradziłaby sobie pod względem bogactwa również w tej Unii. No ale Szwajcaria zawsze wolała neutralność. Czyli, co to znaczy neutralność?
że wolała być niedotykana przez inne kraje.
Pięknie to powiedziałeś, Józefie. Brawo dla ciebie. Co jeszcze? Masz jeszcze jakiś kraj? Bo ja tu nic nie widzę, no niestety ja jestem słabo widzę dzisiaj.
Mam Danię.
Chyba nie jadłem marchewek. Dania. Dania, nie mylić z daniami i napojami. Dania to kraj, który znajduje się na północ od Niemiec. Kraj, który położony jest na 400 wyspach. Mało kto o tym wie. Część tych wysp jest niezamieszkanych. Stolicą Danii jest Kopenhaga, która łączy się mostem z Malmö. To jest taki długi, kilkunastokilometrowy most. I tam się odbywa największy półmaraton na świecie. Nie biegłem tam.
Ostatni to mamy Turcję.
Dobrze, że ostatni, bo już mnie boli głowa od tych wszystkich wiadomości, ale powiedzmy o Turcji, że to jest kraj wielki, który znajduje się na pograniczu dwóch kontynentów. Jakich?
Azji i Europy.
Gdzie znajduje się większa część Turcji?
W Azji.
Ale często mówi się o Turcji, że to jest kraj europejski, bo tak jest.
Tam jest stolica. Tak samo Rosja.
Stolicą Turcji jest Ankara, a stolicą Rosji...
Moskwa.
Józeczku, widzę, że przygotowałeś jeszcze jakąś monetę. Co to za moneta?
1 euro.
Aha, i to jest właśnie moneta, której używa się w wielu krajach, dzięki czemu nie trzeba iść do kantoru, jeżeli podróżujesz na przykład z Niemiec do Francji, prawda?
Tak.
W Polsce euro nie ma, mamy swoją złotówkę. Osobiście bardzo lubię złotówki, podobnie jak lubię flagi i mapy. A widzę, że tu jedną mapę przygotowałeś.
Tak.
Pokażesz ją?
To jest wielka mapa.
Wielka mapa świata.
Proszę bardzo. Nawet trochę mnie zasłoni.
O, tych krajów na świecie jest pewnie ze 200, może nawet więcej. Który nam pokażesz na mapie? Może ze 3. O.
Polska tu jest, nie wiem, czy widać.
Polska jest w centralnej Europie, chociaż niektórzy mówią, że to jest bardziej Europa Wschodnia. Co jeszcze mamy?
No, Stany Zjednoczone na przykład.
Kraj, który jest najczęściej wymieniany chyba na całym świecie. O, chyba do nas dzwonią, ale nie przejmujmy się tym. I jeszcze jeden na pożegnanie.
Chiny!
Chiny.
Tam mieszka ponad miliard osób.
Pozdrawiamy tych, którzy do nas dzwonią i tych, którzy nas oglądali. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem. Cześć Józiu, Edziu.
Pa! Pozbierajcie dużo grzybów.
Cześć!